Nie, nie do ogarnięcia. Ta, ta, ra, ta.
To może być nawet spoko. O, to jest za tą wyspą.
<laughs> A czemu nikt nie tańczy, przepraszam?
Odkąd zobaczyłem ciebie.
Nie mogę
Poczekaj, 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 poczekaj.
Nie mogę spać.
jeść, nie mogę spać.
What? Odkąd zobacz... Nie.
Czyłem ciebie.
Jak do tego doszło, nie
Ej, coś jest nie tak.
O nie wiem.
wiem.
Czyli takie info w domach można śpiewać cały rok, tylko w kościele się śpiewa o
Miłość o sobie dała znać.
Przez twe...
Narodzenie.
Nie, jeszcze nie.
A.
Co poradzić mogę na to,
A.
I teraz będzie.
że miłość przyszła właśnie dziś.
Teraz jest odkąd zacząłem ciebie. Bez kitu. Patrzcie.
W mym sercu coś
No.
Odkąd zobaczyłem ciebie,
tam lato.
Ej, ma głos jak ten. Śpiewaj, śpiewaj.
nie mogę jeść, nie mogę spać.
<laughs> Śpiewaj, śpiewaj.
Miłość o sobie dała znać.
No i dawaj, ref, dawaj refren. No,
W mych
Chyba nie ma dużo.
no.
ramionach cię ukryję. O kurcze, u stóp ci złożę cały świat.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Serce me dla ciebie bije i czeka na twój mały znak.
Piję.
Hej!
I teraz wszyscy razem.
Let's go.
Przez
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 twe oczy,
te
Swe oczy, twe oczy zielone,
twe oczy zielone oszalałem.
gwiazdy chyba twym oczom oddałem cały blask.
Gwiazdy chyba oddałem cały blask.
A ja...
A ja serce miłości spragnione ci oddałem.
Serce miłości spragnione ci oddałem.
Tak zakochać się można, zakochać tylko raz.
Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.